Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Nox, a to kolejny odcinek z Minecrafta. I dzisiaj zbudujemy sobie domek, bo to, co tutaj jest, wygląda strasznie. Wygląda strasznie, dobra. A po pierwsze zniszczmy sobie tutaj, powiększymy sobie tutaj. A tu będzie nasze wejście jakieś tam do tej kopalni całej, więc powiedzmy, <clears throat> na razie to zostawimy sobie. To jakoś próbujemy obudować. W międzyczasie w ogóle coś tam pozbierałem, no sporo rzeczy nawet zebrałem. Jakiś tam, wiecie, poszedłem po prostu kopać do kopalni i znalazłem jakieś diamenty, jakieś te... Ogólnie mam pomysł, żeby zrobić taki filmik, gdzie po prostu będziemy kopać i potem pokażę wam mniej więcej rezultat tego, jak nam wyszło. Okej. Pytanie, jakie to było drewno? Czy to było to drewno? To chyba nie było to drewno, nie. Ale możemy zrobić z tego drewno. No, takie ładne jest, jasne. Powiedzmy, że będzie chyba ok. <clears throat> Okej, na razie sobie zniszczymy wszystko to oprócz tego łóżka, żeby sobie póki co spawna nie psuć. Zniszczymy je sobie później. Sobie później zniszczymy. Ok, zróbmy sobie taką podłogę. Dobra, tutaj sobie zostawimy na razie to. Ogólnie spróbujmy to powiększyć. Nie wiem, jak to wyjdzie w ogóle. Bo wyjdzie średnio, ale zobaczymy, no. To się po prostu wyżej zbuduje. Powiedzmy, tu zostaniemy takie, zostawimy takie... Taką wieżę może małą zbudujemy, co? Nie wiem. No dobra, w sumie ten wiecie, dobra. Powiem wam tak, od razu nie jestem za dobry z budowania, więc ten domek... O ty mały. Ten domek będzie powiedzmy taki średni, ale powiedzmy no taki, żeby był, o, żeby gdzieś powiedzmy przenocować, jakiś taki mieć magazyn czy coś. No, ogólnie wszystko raczej będzie się działo pod ziemią. No i tak to będzie wyglądać. Dobra, no to sobie powiększmy to jeszcze trochę. Patrzcie, patrzcie, on tam celuje w nas, no, jak mnie zwali stąd, to będzie mi smutno. To będzie mi smutno po prostu. Ok, jeszcze jedną kratkę szerokości mogę to powiększyć. No! To on patrzy się, no co jest? Niech odejdzie stąd. Nie podoba mi się to. Zaraz dostanę jakąś strzałą i zginę. I będzie po mnie. A tego nie chcemy. No dobra. Sobie to zniszczymy. W ogóle mówię, znaczy nie mówię w sumie, więc powiem. Znalazłem, kurczę, tam kilka normalnie tych cave'ów w tej jaskini, jakiś w ogóle spawner i to mówię, dobra, zostawię to na odcinek, zobaczymy, co to będzie, co tam się dzieje, ale mówię, naprawdę mega fajne rzeczy tam będą. Ogólnie to jest, tutaj sobie zrobimy też jakąś windę wodną, jeszcze może jedną kratkę to powiększę. Będzie trochę wystająca, ale powiedzmy jakoś tak fajnie potem to płotkami zrobimy, czy coś takiego. Jakieś takie filary czy coś postawimy tam pod tym, że będzie wyglądać w miarę chyba znośnie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Okej, to jest, no takie chyba będzie okej, taka wielkość. Teraz tak, tym drewnem może. Kurde, szkoda, że nie mam tego drewna, potem będzie trzeba kiedyś to pójść sobie poznajdywać to drewno. Czy skrzynka się będzie trzymać, nie? Skrzynka się normalnie trzyma. Dobra. Na razie niech wszystko tak wisi w powietrzu. Potem sobie przeniesiemy. I dodatkowe skrzynki też zrobię sobie potem. O, żeby były. W ogóle jest szybko spojrzeć, czy się nagrywam. Nagrywa się. A właściwie, może jakąś... A dobra, dodam potem muzyczkę, dodam jakąś taką wesolutką sobie. Dodamy potem. Dobra. Teraz tak. Tym drewnem to zrobimy. No dobra, niech będzie. Tu zostawimy sobie takie filary, jakieś postawimy z brzozy albo jakiegoś innego drewna, żeby było w miarę ładnie. Okej, czy ja coś mam w tych piecach? Chyba węgiel może być, tak. No, jedynie węgiel, więc okej. Więc jest okej. O, dobra. Teraz tak, wysokość taką. I tu damy szyby chyba tak po prostu. Oj. Zaszybujemy to tak fajnie, będzie ładnie wyglądać. Będziemy mieli ładny wygląd. No. Okej. Tu sobie zróbmy tak. I tak, i tak. No, tu mówię, trochę tego drewna sobie pokopałem, nie za, no, porąbałem raczej. Nie za dużo, ale trochę zawsze. Mimo wszystko. Okej. To będzie tak i nie tak, nie tak. To damy. W sumie nie musiałem tego niszczyć jednego. I tak. I okej. Coś tego typu. No mówię, ja tutaj ładnie tego nie zrobię. Kiedyś zrobiłem sobie jakiś ładny poradnik, znaczy ładny domek z poradnika albo coś, albo jakiegoś live'a zrobię w przyszłości. Okej, czy ja jeszcze mam, a ja tu mam cały, dobra, tu mam cały stak drewna jeszcze tego. To nie tak źle, to nie tak źle, myślałem, że już mi się skończyło. Dobra, teraz tak, jak ja to zrobiłem? Aha, dobra, nie, już się bałem, że jakoś coś, klatkę źle coś. Okej, no całkiem to ładnie wygląda, jakiś taki kwadracik. A tu damy, wiadomo, jakieś zaraz drzwi gdzieś tutaj damy. Gdzie te drzwi wcześniej stały? Gdzieś tu stały drzwi ostatnio. Dobra, damy je gdzieś tutaj damy. Tu będą drzwi.
Okej, tu damy szyby ładnie. No to można dać nawet tak, patrzcie. Tu damy szyby. Będą tak fajnie sobie wyglądać. Chyba. Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję. <laughs> Okej, teraz tak. Co chcę dalej zrobić? Dach. Dach zrobimy z tego może. Przepraszam wszystkich, którzy ładnie budują. <laughs> Ale to ładnie nie będzie wyglądać raczej. Pomyślę, jaki dach tutaj zrobić. Na razie damy coś takiego. W sensie... Ała. Właśnie. Na razie postawmy, żeby tu się nic nie respawnowało. W ogóle patrzcie, 18 level wbiłem. W sumie jakimś węgiel znajdowałem i inne tego typu rzeczy. I za to się wszystko zdobywało. Expa. A, czy to, jakie to będzie brzydkie. Już to czuję. No ale zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może bez te... Dobra, czekajcie. Dobra, na razie z tą warstwą. Potem najwyżej... Dobra, damy od razu bez tego. Taki, wiecie, daszek i potem będzie się zwężał do środka. Czy coś takiego. Na razie będzie taki płaski. O, tak. Mega brzydki domek. Już to czuję niestety. <laughs> Jest okej. Wszystko równo w miarę dobre. Chociaż symetrycznie będzie w miarę. Chociaż będzie w miarę symetrycznie. Oświetlimy sobie ten domek. Tu pykniemy sobie tak, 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 żeby nam się nic tutaj na górze nie spawnowało i żeby nam nic na twarz nie zleciało przy okazji. Ała. Ała. Jaki klocek. No to pewnie wygląda brzydko, no nawet nie chcę na to patrzeć. Nie wiem, czy co o tym pomyśleć w ogóle. To brzydkie jest. <laughs> Czekajcie, w ogóle gdzie jest tu wejście? Halo, nie z tej strony, to chyba z tej strony powinno być wejście. Będzie lepiej. Nie podoba mi się to. Dobra, zrobimy tak, tak. Dobra, niech będzie z tej strony wejście. <laughs> Jakie to jest brzydkie, dobra, nieważne, nieważne. Nieważne. Tu będzie takie, nie wiem, oszklone, nie wiem, jak to zrobię. Okej. Znaczy, z tej perspektywy to nie wygląda jakoś źle, ale...
No ja jeszcze jakąś mam siekierkę tutaj. Teoretycznie, nie wiem, to z środka tak nawet nie tak źle, ale w ogóle świetne wejście mam. Mam wejście prosto do tego, do cave'a. Tak o. Mam pomysł. Nie tak. Nie tak. Też nie tak. Dobra, jestem upośledzony, jak to się robi? A więc to jest... Aha, dobra. A ja nie wiedziałem, że to jest klapa. Myślałem, że to wygląda inaczej. No, czyli mi tam wszystko jedno. Dobra, taka będzie klapa do cave'a po prostu z mojego tego. Tu gdzieś dam jakieś wejście, tam będziemy mieli jakąś taką jaskinię, tam będzie jakieś magazyny, jakieś inne takie fajne rzeczy. Ale póki co musimy sobie, wiecie co, zróbmy sobie coś takiego. Zróbmy sobie. Czy ja czuję, że jak ja tutaj zacznie się kopać, przecież tam nie ma nic chyba. Tak jak myślałem, to nie ma nic. Tu będą wejścia. Tu i tu. A nie, to tam też chyba nic nie ma. Tu i tu. Tu, tu i tu. O, mogę to zniszczyć. Prześpijmy się, dobra, zróbmy sobie save'a na razie szybko. <laughs> W sensie save'a, no, żeby mieć respawn. Tu, okej. Skrzynki. Dobra, na razie dwie. Potem tam jeszcze damy więcej. Tu jedną. Przenieśmy sobie to. Mówię, tutaj patrzcie, to wszystko co wydobyłem, nie? Sobie tak ładnie ustawmy to w rządku. Okej. Tak będzie, powiedzmy, ładnie wyglądać. Zróbmy jeszcze jedną skrzynkę. Jeszcze emeralda mam w ogóle, też zdobyłem. Dwie jeszcze powinienem zrobić.
To i będzie to spoko wyglądać. Teraz tak. Na razie wszystko tu odkładam. Okej, czyli to będzie taka skrzynka na razie na prawie wszystko. Niech będzie. Chociaż może nie. Na razie to dajmy takie właśnie budowlane może rzeczy. Okej, to będzie taka skrzynka na budowlane rzeczy. Okej, czyli te, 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 te. W ogóle piasek mam. O, będę mógł zaraz użyć tego. Okej, mieczyk sobie zabiorę. Teraz tak, tu jeszcze jedną skrzynkę dam tą. Dobra. Tu dam to jeszcze. Tu gdzieś. A tu poukładam jeszcze te jakieś tam rzeczy. I tutaj damy resztę. Jakieś kilofy, jakieś strzały. Kilofy dam na górę może. Kości. Miecze i inne takie rzeczy. Wiadomo, tego potem zrobimy taki porządny magazyn. Albo zrobię, zobaczę. Czy na live jakimś, czy gdzieś tam. Dobra, to tak, na razie wezmę sobie to, wezmę sobie to, wezmę sobie to, to. Tarcze, patyki. Piecyka nie muszę, mieczyk mogę wziąć. Okej. Trochę kamienia, trochę drewna. O, piecyki w ogóle, bo ja piecyków nie postawiłem. Dobra. Niżej też damy? Nie, nie potrzeba niżej. Tu, tu. Nie, co ja robię? Weźmy to, obok siebie postawmy. No, na razie tak to będzie wyglądać. No, szału tu nie ma, ale mogę tu skrzynkę zniszczę. Dobra. Okej. No, na razie to tak wygląda, nie jest najgorzej, powiedzmy. Nie jest najgorzej. A to dobrze też nie jest. No zobaczymy. No zobaczymy.
Dobrze. No tak to wygląda póki co. Nie no mówię, no to pewnie nawet nie chcę patrzeć, nie? Ale zobaczymy. Sobie wyjdziemy. Tu jakieś schodki potem dam. Tak by dać jakieś takie filary czy coś. Nie wiem, nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem. Tak jakoś nie przemawia to do mnie, ale powiedzmy niech będzie, bo to i tak nie będziemy na to patrzeć za bardzo. Więc niech na razie będzie. Okej, szkłem sobie już tutaj od razu szybkami zamurujmy. Ładnie sobie zamurujemy tutaj wszystko. Czy mi starczy tego drewna? Nie ma szans. Znaczy tego szkła. Nie ma szans chyba. Żeby mi to starczyło. Zobaczymy. No kurczę. Nie, nie mogę spać. W ogóle sobie będę musiał tutaj gdzieś zrobić jakieś źródełko wody nieskończone. To się tutaj wykopiemy, tu też. Tu i tu może? Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy potem. A bo tu się wykopię trochę niżej. Powiedzmy. Potem tam jeszcze niżej będziemy robić. No coś wymyślimy. Takie podziemne mieszkanko raczej będzie bardziej. To tylko tak wiecie, żeby było. Ok, to wszystko? To jeszcze 4. Dobra, czyli jeszcze troszkę nam brakuje. Ile? <sighs> Ile tu z 3, 7? No troszkę więcej pewnie. Jeszcze drzwi. Postawmy drzwi. Co tu się przedstawia? No po prostu. Postawmy tutaj drzwi. Pytanie, wszystko się nagrywa? No wszystko się nagrywa, dobra. No i tak póki co nasz domek wygląda. Tu przyniosę jeszcze sobie szyby. A, nie wiem, zacznę może kopać w dół sobie tutaj po prostu zrobię miejsce na jakieś skrzynie, na jakieś coś, żeby to było. Aha, i w następnym odcinku no, pójdziemy sobie tutaj obsidian wykopać, bo tam mam. Zobaczymy, spróbujemy sobie poszukać tak, jakieś cave'y zwiedzić, coś zobaczymy, co tam jest. I co? I to chyba byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!